Jesteśmy po wspaniałym, absolutnie fantastycznym meczu z Vistulą, gdzie Pogromcy wygrywają jedenaście do siedmiu i jestem z jednym z bohaterów tego spotkania, jednym z prezesów tej drużyny, w zasadzie z jedynym prezesem tej drużyny, Andrzejem, który nie dość, że wszystko czyścił z tyłu i dopuścił do strzelenia tylko siedmiu goli, ale mogło być dużo więcej, bo gdyby nie on, to wiecie, to jeszcze strzelił absolutnie piękną, fantastyczną swoją bramkę, drugą w historii Pogromców, pierwszą po prawie pięciu latach. I to był absolutnie genialny strzał, coś w stylu Norberta ze Skorpionsami, zza połowy pod, pod poprzeczkę. Jakie to uczucie? Czy jest może niedosyt, że nie było poprzeczki, czy jednak fajnie, że gol?
Przyznam szczerze, że tak jestem zaskoczony, że ta bramka wpadła, bo to była wrzutka albo to wybicie na chaos do przodu. Także wiatr trochę pomógł, wiatr trochę pomógł pewnie.
Co za skromność! Ale wziąłeś pod uwagę wiatr, bo to wiemy, że jesteś profesjonalistą, na pewno tam wiesz.
No kąt wyliczyłem odpowiedni, gdzie piłka spadnie.
Ja wiedziałem, że nie, niedługo przed strzałem zrobiłeś tak. I ten, i zmierzyłeś siłę wiatru, kierunek.
Dokładnie, potwierdzam, potwierdzam. Nie, no ale generalnie dzisiaj tak naprawdę nie ma jednego zawodnika mecz, tylko są cała drużyna, bym powiedział. Wszyscy, co dzisiaj uczestniczyli, bo generalnie każdy na swojej pozycji, czy nawet każdy ze zmienników zagrał mecz życia. Naprawdę, dzisiaj jako drużyna zagraliśmy wszyscy mecz życia.
Piękne słowa. Panie prezesie, jest coś, jest pytanie, które cała drużyna chce zadać. Czy w związku z tym będą premie wreszcie?
To zależy od miejsca, które zajmiemy w lidze. Pierwsze zwycięstwo nic nie znaczy. <laughs>
E, czy, dobrze, to jeszcze jedno pytanie. Czy jako ty, jako prezes nie boisz się, że drużyna ucieknie ze strefy spadkowej?
Myślę, że mamy matematyczne szanse uciec jeszcze.
Matematyczne to cały czas mamy. To...
No to trochę zaczynam się bać. <laughs>
<laughs> Dobra, no to ten, chyba, chyba to wszystko, dziękujemy, więc był z nami, tak mówiłem, Andrzej, bohater, legenda i, i za nim stoi cała drużyna, która dzisiaj zrobiła fantastyczny wynik, to prawda. Gdybyśmy mogli zrobić wywiad z całą drużyną, to byśmy zrobili, ale mamy tylko jeden mikrofon, więc ust, usta i serce tej drużyny.
No wywiad był. Wy... Ale wywiad był okrzykiem.
Czy to był najlepszy twój, jeszcze zapytam sobie pytanie, najlepszy twój występ po kontuzji?
Tak, no to teraz generalnie jakbym miał zaktualizować występy, to myślę, że ten był jednym z najlepszych jaki po kontuzji, tym bardziej, że jedna rzecz, której mi brakowało tylko w tym meczu, kartki. I karny sprokurowany, i bramka, i tam kogoś kopnąłem, i ktoś leżał, krzyczał na mnie.
A karny sprokurowany, właśnie zapomniałem o tym powiedzieć. E, gratuluję w ogóle.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Tylko samobója brakowało, ale po co tam, wiesz, karnego, to, to prawie samobój, to jest prawie samobój karny.
No tak, samobój, samobój karny, tylko tam <laughs> szczęście.
Mecz, legenda, człowiek legenda, dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję.